Ekotech, firma specjalizująca się w montażu odnawialnych źródeł energii. Budowę każdej instalacji fotowoltaicznej rozpoczyna od sprawdzenia warunków do montażu. Przelot dronem z kamerą nad obiektem oraz uzyskane tym sposobem zdjęcia potrzebne są do stworzenia trójwymiarowego modelu budynku. Pozwala to nie tylko na przedstawienie klientowi dokładnej wizualizacji jego przyszłej elektrowni, ale przede wszystkim na wyeliminowanie potencjalnych przeszkód do instalacji niewidocznych z ziemi. Niezależnie od warunków pogodowych, nasi instalatorzy podejmują się każdej, nawet najtrudniejszej instalacji. Po przyjeździe zaczynamy od zabezpieczenia miejsca pracy. Dobrze zamocowane liny i uprzęże to podstawa przy pracy na wysokości. Aby przyspieszyć pracę, większość elementów konstrukcji składanych jest na ziemi. Po wejściu na dach wyznaczamy miejsce nawiertów pod wkręty, na których zamocowana będzie konstrukcja. W tym samym czasie elektryk będący członkiem ekipy montażowej zaczyna instalację wewnątrz budynku. Przygotowuje falownik oraz montuje koryta pod trasy kablowe. Po zainstalowaniu konstrukcji montażowej przeprowadzamy kable, które połączą instalację znajdującą się na dachu z falownikiem, a dalej z instalacją elektryczną klienta. Ostatnim etapem pracy na dachu jest instalacja modułów fotowoltaicznych, które zamieniają cząsteczki światła fotony na prąd stały. Jeżeli prace na dachu są utrudnione ze względu na pogodę lub nachylenie dachu, używamy podnośnika, który ułatwia pracę, szczególnie na ostatnim etapie instalacji. Wewnątrz instalujemy zabezpieczenia, które chronią falownik od strony prądu stałego z paneli oraz prądu zmiennego od strony domowej instalacji elektrycznej. Zawieszamy falownik oraz wykonujemy jego konfigurację. Łączymy z domową siecią internetową, aby zapewnić monitoring z każdego miejsca na świecie. Zapraszamy do kontaktu w celu uzyskania analizy Państwa domu oraz wyceny elektrowni słonecznej poprzez wejście na stronę ekotech kropka solar lub pod numerem pięćset trzydzieści pięć jedenaście jedenaście dwanaście.